Witam Państwa. Dzisiaj e, chciałbym przedstawić w paru krótkich, prostych słowach, na czym polega podatek V A T. Postaram się to odpisać um, najprościej, jak to jest możliwe. Um, otóż podatek V A T jest podatkiem od wartości dodanej, czyli jest to podatek, który jest naliczany niejako na cenie naszych usług czy naszych towarów, które sprzedajemy. I na czym on polega? To w sumie można to określić tak, że nie są to nasze pieniądze. Tak? Jeżeli naliczamy podatek V A T na cenie, to musimy przyzwyczaić się do tego, że ten podatek będziemy musieli oddać do Urzędu Skarbowego. Jednocześnie, gdy zakupujemy rzeczy bądź usługi, które wykorzystujemy w naszym biznesie do wytworzenia naszej usługi bądź do wytworzenia towaru, który sprzedajemy, to podatek V A T, który płacimy w sklepach, czy płacimy firmom, które te usługi dostarczają, jest to już ta część podatku, którą oddaliśmy. Postarajmy się na takich prostych liczbach. Jeśli nasza usługa wynosi dwieście funtów, cena za tą usługę jest dwieście funtów, plus czterdzieści funtów V A T-u, to te czterdzieści funtów nie jest nasze. Te czterdzieści funtów powinno trafić do Urzędu Skarbowego. Jeśli jednocześnie kupimy coś w sklepie za pięćdziesiąt funtów plus dziesięć funtów V A T-u, jest to wydatek, który jest nam potrzebny w naszym biznesie, to już niejako dziesięć funtów zapłaciliśmy, a więc zostanie nam trzydzieści do dopłaty do Urzędu Skarbowego. Tak można przedstawić V A T na najbardziej prostych słowach. Oczywiście jest to bardziej skomplikowany podatek, w tym znaczeniu, że ma on różne zasady, są różne progi podatkowe, z czym oczywiście należy się zapoznać, gdy nasza firma staje się płatnikiem V A T. A kiedy stajemy się płatnikiem V A T? Obowiązkowo wtedy, kiedy nasz obrót w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy, pełnych dwunastu miesięcy kalendarzowych, przekracza osiemdziesiąt pięć tysięcy funtów. Tu należy pamiętać, że nie dotyczy to rozliczenia podatkowego, tylko ostatnich dwunastu miesięcy. Jeżeli dzisiaj przykładowo mamy listopad roku dwa tysiące dziewiętnastego, to sprawdzalibyśmy taki obrót od listopada dwa tysiące osiemnastego do końca października dwa tysiące dziewiętnastego. Możemy też zarejestrować firmę na V A T dobrowolnie. Kiedy to może być dla nas korzystne? Może być to korzystne wtedy, kiedy głównymi, na, kiedy większość naszych klientów to głównie są firmy zarejestrowane na V A T. Takie firmy nie odczują różnicy, jeżeli podniesiemy nasze ceny usług o podatek V A T, gdyż one ten V A T odpiszą. My natomiast uzyskamy możliwość odpisania od podatku V A T kosztów V A T, które ponieśliśmy, zakupując usługi bądź towary, które były potrzebne w naszym biznesie. Zapraszam do zadawania pytań, wysyłając maila. Postaram się na wszystkie Wasze pytania odpowiedzieć w najbliższych odcinkach.